Siema, dzisiaj pokażę Wam, jak zamontowałem zlew wpuszczany w blat. Zapraszam do oglądania. Cześć, tak jak na wstępie chciałem pokazać Wam dzisiaj, jak zamontowałem zlew wpuszczany w blat. W moim przypadku jest to zlew aluminiowy jednokomorowy z ociekaczem. No i cóż, montaż takiego zlewu rozpoczynamy od przyłożenia sobie szablonu na blat w kuchni. Taki szablon powinien być dołożony jakby w pakiecie razem ze zlewem. I co? No musimy sobie ustalić położenie, w jakim ma się znaleźć nasz zlew. Ja w moim przypadku to zrobiłem tak, że wyśrodkowałem ten szablon. Można było zamontować go trochę bliżej ściany. Jakby bliżej frontu szafki już raczej nie, bo tam już jest rant szafki i można by było się wciąć w szafkę, więc ta opcja by odpadała. No ja to sobie wyśrodkowałem <clears throat> i tak sobie ustaliłem położenie tego zlewu. Jak już ustalimy położenie, w jakim ma się znaleźć zlew, mocujemy sobie go na przykład za pomocą taśmy papierowej, tak jak ja tutaj zrobiłem, aby nam się szablon nie przesunął. No i odrysowujemy sobie po obrysie tego szablonu jakimś cienkopisem, markerem czy czymkolwiek, aby było znać linię cięcia, po której będziemy wyrzynali ten blat, tak aby powstał właśnie właściwy otwór. Jak już zaznaczymy sobie cały obrys, szablon możemy zdjąć. Tak to wygląda na chwilę obecną na tym etapie. Następnie bierzemy sobie wkrętarkę, wiertarkę i wiertłem ósemką wiercimy otwory w każdym narożniku blatu, w każdym narożniku tego obrysu, który sobie zaznaczyliśmy.
No a po wywierceniu tych czterech otworów bierzemy sobie wyrzynarkę, no i wyrzynamy cały otwór. W końcowej fazie cięcia radzę przytrzymać sobie ten blat od spodu, żeby jego ciężar nie wyłamał i żeby nie narobiło nam się szkód. No i po wycięciu otworu dopasowujemy sobie zlew. U mnie tutaj trochę ciasno wchodzi, więc musiałem go poprawić. Ja cięcie właśnie robiłem. Ja cięcie przygotowywałem sobie tak, że ciąłem po wewnętrznej stronie tej zaznaczonej linii, po wewnętrznej stronie. Robiłem to pierwszy raz, dlatego nie byłem pewien, jaki mam zapas. Później to dopiero zmierzyłem. Zapas okazał się 15 mm, jakieś 15 mm po obwodzie zlewu. Więc jakbym drugi raz już zakładał zlew, no to bym wiedział, że ten zapas mam i na pewno wyciąłbym ten otwór tak, jak idzie obrys szablonu, a nie trochę wężej. Tutaj mam uchwyty, dzięki którym zamocuję zlew do blatu. No i właśnie po zamontowaniu tych uchwytów okazało się, że otwór zlewu jest za mały, więc musiałem go znowu powiększać. W komplecie ze zlewem mamy właśnie te uchwyty, zaślepkę, ponieważ w zlewie, jak widzicie, mam dwa otwory na baterię, w zależności jak zamontowałbym zlew. Więc mam zaślepkę do jednego otworu, no w drugim otworze będzie bateria. Po zamontowaniu tych uchwytów no, okazało się, że otwór jest za mały, musiałem go znowu powiększać, no ale kiedy zlew już mamy przygotowany, silikonujemy wewnętrzne ranty tego naszego otworu dookoła. Kiedy już ranty będziemy mieli obsilikonowane, umieszczamy w otworze zlew.
Tutaj pokażę Wam, jak to wygląda od strony podwozia. Zlew mamy już włożony w otwór. Mamy takie uchwyty. Te uchwyty mają takie jakby kły na zakończeniu. No i przykręcając tą śrubę, te kły wbijają się w blat, tym samym dociągając zlew do naszego blatu. Po przykręceniu blatu bierzemy się za syfon. No to jest w miarę łatwa robota. Postępujemy zgodnie z instrukcją. Oczywiście nie obyło się bez niespodzianki, ponieważ rury syfonu były 40, ja miałem odpływ 50, więc musiałem szybko lecieć oczywiście do marketu budowlanego, żeby dokupić redukcję. No a po zamontowaniu całego syfonu, baterii, przystępujemy do sprawdzenia, czy nie cieknie nam nigdzie woda. Tak więc po sprawdzeniu, czy woda nie leci, pracę uważam za zakończoną. Mi, nie oszukując, zajęło to jakieś 3 godziny, może nawet trochę więcej. Z tym, że no mówię, robiłem to pierwszy raz, łącznie z tym, że musiałem właśnie udać się do marketu budowlanego, ponieważ ten odpływ, no tak jak mówiłem, syfon był 40, ja miałem odpływ 50, więc musiałem dokupić redukcję. No ale udało się to zrobić. Uważam, że robota wyszła dosyć fajnie. Ja z siebie jestem zadowolony, także dzięki za oglądanie tego filmu. W tym odcinku to już wszystko i do zobaczenia w następnym filmie. Dzięki, cześć!